Cześć, tutaj Wycieczki Irlandia. Mam na imię Sebastian. Dzisiaj zabieram Was do pasma górskiego Galtee, Galtee Mountains. Że dzisiaj jest sobota. Przygotowania świąteczne na Wielkanoc, jajka, te inne sprawy. A ja, że mam trochę wolnego czasu, skoczyłem w pobliskie góry, góry Galtee, które są za mną. Dzisiaj chcę wejść na najwyższe pasmo tych gór Galtymore, ale nie tak jak zawsze, tylko po prostu będę chciał sobie wejść tą północną stroną, na ile ona mnie tam puści. Dobra, to miłego oglądania. Tym szlakiem, którym teraz podążam, jest oznakowany szlak. Każdy może się wybrać tym szlakiem do takiego momentu. W tamtym miejscu będzie takie jezioro, które się nazywa Lough Curra. Droga prowadzi tutaj z dołu, jest zaznaczony parking, jest zaznaczony ten track, to znaczy ta trasa, nazwa tej trasy i prowadzi albo takie słupki, albo takie chłopki narysowane. Część tej mojej wycieczki będę szedł wzdłuż tego szlaku, dopiero później koło jeziora zacznę sobie iść swoją drogą. Stamtąd wyruszyłem mniej więcej, tam wyszedłem w lasku. A teraz mój szlak będzie prowadził tu i wzdłuż tego tam. A szczyt jest tamten.
I to jest Lough Curra. Piękne jeziorko, fajne miejsce na zrobienie sobie pikniku, rodzinną wycieczkę. Chyba całość zajmuje 6 km, chyba od parkingu jest jakieś 10 km może. A ja wybieram się w tamtą stronę, żeby wejść na północną stronę Galtee. To, co najbardziej podoba mi się w irlandzkich górach, to, że możesz sobie w sumie chodzić wszędzie, gdzie chcesz. Jest kilka szlaków w Irlandii, a resztę sobie wyznaczysz sam. Fajna zabawa. No to właśnie malutka górka przede mną. Dla mnie. Idziemy się trochę pomęczyć. No pięknie. Dobra, podchodzimy troszkę stromszym. No pogoda jest super. Nigdy jeszcze tędy nie szedłem. Mało kto tędy chodzi. Żeby nie było, że jest za łatwo. Ładne widoki są tutaj. No już nie zostało mi daleko. Pewnie jeszcze 400 metrów przewyższenia do góry i osiągnę to najwyższy szczyt pasma górskiego Galtymore. Jestem na najwyższym szczycie pasma górskiego Galtee Mountains. Ludzie przeważnie sobie robią tam zdjęcia przy tym krzyżu, bo jest bardziej popularne. To jest szczyt tutaj, gdzie ludzie przeważnie sobie robią zdjęcia. Widoczność dzisiaj sobie, ale ładnie, sucho, ciepło. Fajnie. No dobra, jeszcze idę sobie zrobić zdjęcie pod krzyżem i schodzimy na dół.
No w planie mam teraz zejść tam na dół. Tutaj troszeczkę sobie zejdę tam trawersem w dół. A później, żeby się dostać tam do tego lasu, który widać z tyłu. Sobie trochę skrócić drogę. No, to lecę. Skała to jest ta z krzyżem. Idziemy na razie na dół. Kierujemy się do tamtego wzgórza. Takiego pagórka, żeby ominąć. Bo tutaj są półki skalne. No, troszkę schodzenia przede mną. Tam z tyłu są skały, a na tych skałach jest ten krzyż. A my podążamy tam. Tak jak wcześniej wam mówiłem, tu się zaczynają ściany. Byłoby ciężko przejść, dlatego trzeba to troszkę ominąć, schodząc w dół w prawo. Pewnie fajnie to z tyłu wygląda. Zawsze się łatwiej. Wolniej może się schodzi, wchodzi. Tak, no, schodzi się z większym chyba bólem. <laughs> Widać za mną te ściany, które źle wybierzesz drogę, możesz trafić. Staram się cały czas tutaj. No już bardziej komfortowo, bardziej płasko. Stamtąd zeszedłem, z tamtego szczytu. Tam mniej więcej zaczynałem moją wycieczkę, tylko z drugiej strony. Schodzę i tutaj do lasu, do ścieżki. To ja się będę z wami żegnał. To koniec wycieczki na dzisiaj. Teraz mi już tylko zostało zejść do samochodu. Po takiej utwardzonej drodze już jest zaznaczony szlak. Mam nadzieję, że wam się podobała wycieczka. Pogoda by dopisała. Jeśli macie ochotę się wybrać kiedyś z nami na wycieczkę, to zapraszamy. Możecie nas znaleźć na tych różnych mediach pod nazwą Wycieczki Irlandia. To co, ja się żegnam. Cześć i do zobaczenia. Pa!